Słuchajcie, teraz znowu jestem. I will translate, okay? Słuchajcie, teraz jestem z fajnym chłopakiem, który robi fajne bańki. Zrobimy trochę programu, ludzie się patrzą, zobaczcie, jak wszyscy ludzie się patrzą. What's your name?
Madis.
Maris.
Yeah.
Yeah, what are you doing?
Making bubbles.
Słuchajcie, pytam się go, jak ma na imię Maris i co robi. Robi bańki. Zobaczcie, jakie piękne bańki robi. Show us these bubbles. Are you living here?
Yeah.
Yeah?
Living here.
Do you like?
I love it.
Słuchajcie, pytam się go, czy tutaj mieszka, pytam się, czy lubi tutaj mieszkać i mówi, że kocha. Zobaczcie, jak ludzie uciekają, super. Widzicie? I żeby dzisiaj nie mówić tylko o ćwiczeniach, no to mówię wam, że co się tutaj dzieje, żeby wam było wesoło. Tell us something about how long you doing this, this is your passion or what? Is something for making money or making happy people?
I've been doing this
Wait one second, one second. Słuchajcie, pytam się go, czy to robi dla pieniędzy, czy to robi tak dla swojego hobby, czy po prostu lubi ludziom robić przyjemność i żeby się cieszyli. Okay, so why are you doing this?
I've been doing this for one year.
Robi to prawie że rok.
It's my hobby and it's my work.
Jest jego hobby i jest jego praca. Zobaczcie się, jaki. You are very, very nice boy. Very nice boy, seriously. How old are you?
I'm 20.
Słuchajcie, bardzo fajny chłopak, ma 20 lat. Do you have girlfriend?
No.
So all Polish, do you like Polish girls?
I know some. So Yes.
Yeah? You think they're attractive or not?
Yeah, they are.
Yeah? Słuchajcie, polskie dziewczyny. Chłopak nie ma dziewczyny i słuchajcie, i mówi, że lubi polskie dziewczyny i są atrakcyjne, więc kogo nie zapytamy, to uwielbia polskie dziewczyny, uważa, że są atrakcyjne. So, you would like some Polish girlfriend?
Why not?
Nie, dlaczego nie? Czy chciałby mieć polską dziewczynę, słuchajcie? Did you been in Poland?
Yeah, I have.
Yeah, where?
Warsaw.
Słuchajcie, był w Polsce, był w Warszawie. I'm from Kraków. Did you see Kraków?
No, not
No? Can you speak something Polish? Czy umie coś powiedzieć po polsku?
I know only the bad words.
Co teraz, teraz?
Kurwa.
Oh my God, słuchajcie, wszyscy znają to brzydkie słowo. Super, dobra. Okay, thank you so much for... Słuchajcie, popatrzcie się, thank you so much for your help. I will now translate. Bye bye. Patrzcie się, jak super robi bańki. Już wam pokażę, jakie banieczki są. Teraz wyskoczę tutaj, żebyście wszystko zobaczyli. Patrzcie się, rewelacyjne. Chłopak bardzo fajny, stoi sobie na plaży i robi pieniądze. Zobaczcie, pieniądze są, słuchajcie, na ulicy, więc uważajcie, patrzcie się i wymyślajcie pomysły. Teraz wszyscy się patrzą. Jest super. You speak English?
No.
No. Słuchajcie, nie, pan nie mówi po angielsku, więc nie będziemy go się pytać, co robi. Okej. Patrzcie, wszyscy się patrzą, o co w ogóle chodzi. Hello, hello. Uciekają wszyscy, więc jest super. To jest Teneryfa. Tutaj pan jest. You speak English, no? Hablas español? Sí? Vives aquí? Pytamy go się, czy tutaj mieszka. Oczywiście, że mieszka. ¿Cómo tú llamas? Jose. Es Jose. Porque yo hago program televisión para Polonia. Sí, para... ¿Cuántos años vives aquí?
De toda la vida.
Toda la vida. Całe życie tutaj, proszę Państwa, mieszka. You es muy, muy guapo.
Sí, guapísimo.
Sí, muy guapísimo. Mówię, że jest bardzo, bardzo ładny, bardzo fajny facet, bardzo przystojny. Mówię, że jest muy guapísimo. Sí, okej, hasta luego. Słuchajcie, ah, una pregunta. ¿Qué pensás para Polaco chicas? I co myśli o polskich dziewczynach?
Muy guapa.
Muy guapa, solo guapa.
Y muy buena.
A, słuchajcie, mówi, że jest bardzo ładne, bardzo ładne dziewczyny polskie i bardzo mądre. I lista!
Y inteligente.
I lista, muchísimo gracias. Hasta luego. Słuchajcie, mówi, że są bardzo ładne, inteligentne i w ogóle wszystko super, super. Więc co? Więc żegnamy Was. Tutaj pani też robi, słuchajcie, fajne video. Tutaj mamy panów policjantów, zobaczcie, jacy fajni. Widzicie? Patrzą się na nas, więc jest bardzo fajnie. Dobra, koniec gadki. Gadka Edislim chyba 39. Papa, żegnam Was, buziaki.